Chcę powiedzieć dzisiaj o odważaniu się. O takim zwykłym odważaniu się, nie o, nie wiem, wejściu na Mount Everest czy odpowiednik tego, czym się zajmujesz, co dla ciebie jest odważaniem, tylko takim codziennym odważaniem. <laughs> Takie codzienne małe kroki, jak na przykład w miejscu publicznym nagrać wideo <laughs> i opowiadać sensowne rzeczy. Albo wstawać rano, na przykład wstawać rano i robić coś dla siebie. Albo właśnie opowiedzieć, podzielić się z innymi tym, co cię porusza. I teraz na pewno to wszyscy też obserwujesz, to wszyscy to obserwujemy, ja też to obserwuję i czuję, że ty też to obserwujesz, że jest takie coś, że może nie jednak, może jednak tyle i te argumenty są tak sensowne, może jest za gorąco, a nie wzięłam wody, a będzie jakiś szum w tle, no jest jakiś szum w tle, no i co? I ludzie przechodzą. So what? I to jest taki mikroprzykład, wycinek z życia, jak ze wszystkim postępujemy. Nie powiem swojej prawdy, bo coś tam, bo ktoś tam. Nie odważę się postawić swoich granic, w ogóle nawet nie odważę się ich poczuć. Nie odważę się skonfrontować. Więc to odważanie się to jest tak naprawdę nasze codzienne decyzje. Co wybieram? Czy wybieram to, co już znam, co jest strategią przetrwania, co jest schematem, który na dłuższą metę, czy nawet w ten obecny moment nie sprawia, że czuję, że żyję. Bo ja już nawet nie mówię o tym, żeby się czuć dobrze, bo nie o to chodzi, żebyśmy się czuli dobrze. Naprawdę nie o to chodzi. Ja wiem, że to brzmi znów nie za bardzo zachęcająco, ale chodzi o to, żebyśmy się czuli. Żebyśmy siebie czuli. I czasem jest dobrze, czasem jest niedobrze i chodzi o to, żeby to czuć, nie wypierać tego. Do tego potrzebujemy mega siły. I ta siła nie jest w umyśle, tylko ona jest w ciele. Jak ciało będzie pełne siły, to umysł też będzie pełny siły i będzie znajdował argumenty i wypowiedzi w odpowiednich momentach, z odpowiednią energią i tak dalej. Dlatego uważam, że Praca z ciałem jest taka ważna? Dlatego, że my potrzebujemy doświadczać, a my doświadczamy tutaj na ziemi poprzez ciało. I jak możemy doświadczyć, jak pójścia gdzieś, jak nasze nogi nas tam nie zaniosą, albo mówią, nie, może dzisiaj nie. Nie? I ja nie mówię tutaj o jakimś mega wyczynowym uprawaniu sportu, tylko ja mówię o połączeniu z naszą siłą, z naszymi instynktami, na tym, żeby nasze ciało było po prostu dostępne do tego, czego chcemy doświadczyć. I na przykład moje ciało nadal jeszcze jest w energii zasiedzenia, nadal uważam, że to jest jeszcze wszystko za mało. I znam te momenty, w którym ono jest po prostu gotowe, w którym mnie nosi, ale tak, że chcę czegoś doświadczyć. I to są momenty, które mi przypominają o tym, kim ja w ogóle jestem. Że ja mam ciało. No, między innymi dlatego prowadzę pracę z ciałem, dlatego sama pracuję z ciałem poprzez wytrząsanie i jeszcze różne inne też praktyki. Bez dorabiania do tego żadnej filozofii, oprócz tego, że to jest po prostu nasza czysta biologia, nasze czyste instynkty. Tylko tyle i aż tyle. I to wystarczy. I to naprawdę wystarczy. Musimy też, jeśli chcemy oczywiście, zmieniać tą naszą rzeczywistość na lepsze, na bardziej czujące, najbardziej czującą wersję, to musimy być bardziej wyćwiczone w czuciu niż te osoby wyćwiczone w nieczuciu. Czyli po prostu to jest kwestia praktyki. To jest kwestia praktyki. Tutaj mamy taką trawkę. <laughs> To jest kwestia praktyki, praktykowania w czuciu, praktykowania w czuciu siebie, praktykowania w czuciu ciała i wtedy po prostu zadziwi ciebie samą, jak w lot łapiesz argumenty, jak w ogóle nieważne, jakich argumentów użyjesz i ludzie nagle zaczynają mówić serio? Albo to ich triggeruje i robi się z tego konflikt, ale ty już się nie boisz konfliktu, bo ty wiesz, że okej, dobra, dawaj następny konflikt, dawaj następną konfrontację. Ja jestem przy sobie. Ja jestem przy sobie, co nie znaczy, że ja muszę się kłócić. Jeśli będzie trzeba, będę się kłócić, podniosę głos. Jeśli będzie trzeba, wyciągnę moje pazury. Jestem na to gotowa, ale nie możemy się już bać konfrontacji. Jeśli boimy się konfrontacji, no to nie wypowiemy swojej prawdy. No i tyle w temacie odważania.
Żadne strategie, żadne argumenty, żadne tłumaczenie, że przecież, że coś tam. Nie, nic. Tak nie będziemy zmieniać rzeczywistości. Będziemy zmieniać rzeczywistość tylko przez fizyczną, namacalną, wyczuwalną energię w ciele. Czyli taki power, który po prostu sprawia, że nie musisz dyskutować, nie musisz się tłumaczyć, nie musisz z nikim, nikomu współczuć. Mówić, o jaki biedny, no tato ma dopiero ciężko. Nie? Nic z tych rzeczy. Żadnej dyskusji. Nie wchodzisz po prostu w dyskusję. Mówisz, takie jest moje zdanie. Widzę, że masz inaczej. Możesz mieć inaczej. Takie jest moje zdanie. Tak to czuję. I nie tracisz tej energii. Ta energia płynie. Ty po prostu emanujesz. Emanujesz czuciem. Jeśli wszyscy wrócimy do czucia, no nie musimy wszyscy wrócić, ale przynajmniej na tyle ty wrócisz, ja wrócę do czucia, twoja przyjaciółka, siostra, mama, babcia, wrócimy na tyle do czucia, że po prostu zobaczymy, co sobie wzajemnie robimy, na co nie zwracamy uwagi, od czego odwracamy wzrok, tak? Też na placu zabaw, na zewnątrz, czy w rodzinie mówimy, a no tak, no, bo ona czy on tak ma, zawsze tak już mówił. Nie, będziesz wstawać i odzywać się, będziesz wstawać i wprowadzać siebie w niebezpieczeństwo, w cudzysłowie, bo to jest schemat, że to jest niebezpieczeństwo. I będziesz mówić swoje zdanie i nagle ludzie zaczną reflektować, przestaną mówić rzeczy, które w twojej obecności mówili. Więc przez transformację swojego wewnętrznego świata zaczniesz transformować zupełnie jako taki efekt uboczny, będziesz transformować wszystko, co na zewnątrz. I potrzebujemy się w tym ćwiczyć. Potrzebujemy się ćwiczyć w tym <sighs> radykalnym czuciu. Radykalnym czuciu. Bo większość świata jest mocno wyćwiczona w nieczuciu. I tylko z tego względu musimy to ćwiczyć. Dobrze jest mieć do tego swoje stado. Dobrze jest mieć 1, 2, 3, 4, 5, 8 osób, które mówią tak, tak też to czuję, albo dzięki za twoje czucie, ono poszerza moje czucie. I to jest taka mała różnica, która jest tak naprawdę ogromną różnicą. Wpuszczanie czucia w sytuacje, w których normalnie mówimy, po prostu uciekamy, odwracamy wzrok, uciekamy, mówimy nie, dobra, to może się jeszcze czymś otępię, nie wiem, co ze sobą zrobić, może obejrzę film.
To wszystko jest okej, filmy są okej, granie w gry jest okej, jedzenie słodyczy wieczorem też jest okej, nie? Czy nawet może picie lampki wina, czy co tam lubicie. Ale chodzi o wybór. Chodzi o tą możliwość wyboru. Cały czas chodzi o tą możliwość wyboru. Bo nawet nasze schematy i programy wszystkie mają też swoje super plusy. Gdyby nie miały plusów, to byśmy już dawno je porzucili. My jesteśmy przecież bardzo bystrymi, inteligentnymi istotami. Więc mają swoje plusy i jednocześnie są naszą mocną i słabą stroną. To są jakby takie są podwójne te nasze strategie, te nasze schematy, strategie i tak dalej, bo jesteśmy arcymistrzami w tych naszych strategiach, nie? Tam w poczuciu humoru, czy nie wiem, czy w ogóle nasza praca też, nasze zawody też wybieramy ze strategii, z poziomu strategii przetrwania bardzo często, bo to się dzieje jeszcze na poziomie takim, kiedy jeszcze nie zaglądaliśmy za bardzo w siebie, tylko patrzyliśmy, aha, to umiem dobrze, to tym się zajmę. Więc to nie jest tak, że musimy nagle teraz rzucać nasze zawody, nasze profesje. Nie, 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 nie. Chodzi tylko o to, żeby zacząć się nimi zajmować świadomie. Więc chodzi mi cały czas o świadomość. O świadomość i ucieleśnienie. Co my tutaj tak naprawdę robimy. I dobra, może niedobra rzecz jest taka, że my możemy tak przeżyć całe życie. To jest i dobrze, i niedobrze. No, bo nie musimy nic zmieniać. Przetrwamy. Przetrwamy tak, jak przetrwaliśmy do tej pory. Po co mam coś zmieniać? Ale gdzieś tam chodzi o tą jakość. O tą jakość relacji z samą sobą, relacji z innymi. I w zasadzie tak też wiem z swojej obserwacji, jedynym motywem, który sprawi, że mówimy, nie, teraz już naprawdę się przyjrzę tym moim schematom, czemu to mi się cały czas powtarza, są kryzysy. Jest moment kryzysu, gdzie naprawdę nie wiemy, co dalej, gdzie nas tak mocno uderzy, jak obuchem w łeb. I wtedy się budzimy, nie? Albo nas, jeśli nas za mocno nie uderzy, nie walnie, no to musi nas potem jeszcze raz walnąć, nie? Za jakiś czas, za 7 lat, albo za pół roku, albo za 3 lata. Także ja tylko powiem od siebie, że bardzo warto, że są drogi na to, żeby wychodzić z tych schematów, są drogi na to, żeby tak w sobie podnieść energię Integrując złość, strach, wręcz korzystając z nich wszystkich, a nie, że nie, to ciebie nie dotyczy, nie dysocjujemy tam w jakieś wyższe ja, <laughs> tylko to ja jest tutaj, mocne, cielesne, żadne odjechane, żadne nie wiadomo co, tylko bardzo konkretne odczucia w ciele, odczucia w ciele. A inną drogą z kolei jest droga terapeutyczna, którą bardzo dociekliwie wnikamy w to, jak powstały te schematy, jak powstały schematy, jak powstały programy, jakie traumy się za tym kryją, bo to jest wszystko ze sobą połączone. W zasadzie z każdą osobą, która ze mną pracuje, spotykam się najpierw indywidualnie na taką sesję wstępną i tam podpowiadam, od czego zacząć, co jest na ten etap, na ten moment dla Ciebie najlepszym sposobem, żeby wziąć się za temat transformacji, za temat przyswajania tych części, do których nie masz dostępu. I tak też Cię zapraszam po prostu do kontaktu, do krótkiego maila. Hej, jestem ciekawa Twojej pracy, co mogłabym od Ciebie sobie przejąć. Więc zapraszam do po prostu takich konsultacji, żeby się po prostu dowiedzieć, co dla Ciebie na ten moment jest najlepsze. Bo mamy podobne potrzeby, które były niezaspokojone, ale jednocześnie jesteśmy jedyne w swoim rodzaju, jesteśmy na różnym etapie naszych cyklów, naszego rozwoju, nie? Więc najlepiej jest po prostu się spotkać i samemu poczuć, nie? Co dla mnie teraz jest najlepsze. A jeśli chcesz być na bieżąco, to zapisz się na listę ode mnie, które się nazywam voiceletterem i wtedy jesteś na bieżąco ze wszystkimi działaniami, które prowadzę. Cześć!